HUD, Heroic Undead Dismantle. Jest to nakładka wizualna, która przedstawia ci to, co powinieneś wiedzieć na temat postaci, na temat tego, co się dzieje w świecie, na temat innych różnych rzeczy, zależnie od gry. Na przykład tu jest energia, aktualne zadania, uzbrojenie i to, co musisz wcisnąć, żeby przeżyć. Ale prawdziwa magia dzieje się na zewnątrz ekranu. Brak HUD-u może prowadzić do imersyjnego stanu, że zanurzysz się w świat i będziesz podziwiał sobie widoczki. Z drugiej strony, za duże nagromadzenie może powodować to, że nie będziesz mógł się skupić na niczym innym, tylko na tym, że połowa ekranu jest zasłonięta różnymi informacjami o świecie. Są też bardziej subtelne interfejsy, które nie zajmują 40% ekranu, tylko są tak subtelnie rozmieszczone, że widzisz wszystko, widzisz te informacje o postaci i też <clears throat> widzisz sobie świat i możesz skupić się na widoczkach. Ukrytą funkcją interfejsu jest to, że rozprasza cię i powoduje, że przymrużysz oko na otaczający świat, który mogą się zdarzyć w nim jakieś pewne nieścisłości wynikające z różnych interakcji. Idealnym przykładem interfejsu jest Dead Space, gdzie jest rozmieszczony on w świecie gry. Na postaci jest widoczny pasek energii, pasek jego umiejętności, i co pomaga całkowicie zanurzyć się w świat gry i nie tracąc tego elementu informacji. O kurwa, co się... I właśnie, dużo może też cię wyprowadzić z równowagi, gdy sobie bardzo, za bardzo zanurzasz się w świecie gry i wtedy jumpscary mają większą moc sprawczą i może się okazać, że za bardzo się zanurzyłeś. Ciekawostka. HUD, Head Up Display, był stosowany w samolotach i z tego to się wzięła inspiracja do gier wideo, bo w samolocie musiałeś bez opuszczania wzroku od tego, co się dzieje, musiałeś widzieć wszystko.